Trzy gangi.
Mikael, Nikita, Dima, Leo,
Vlad, Iwan, Pasza,
Fafik, Damian.
Matuss. Najlepsze misje.
Największa stawka.
Najlepsze samochody.
Секреты не нужны, счастье в том, что вместе мы. Я с тобою как в раю, для тебя дышу, для тебя пою. Две судьбы в
Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj jest ze mną Damian
Witam bardzo serdecznie.
oraz Fafik.
Również witam bardzo serdecznie.
I dzisiaj znajdujemy się w odcinku, w którym prowadzimy taką, można powiedzieć, miniserię razem z Damianem. U niego na kanale jest już odcinek, pewnie może widzieliście, może nie, jeśli nie, to zapraszam, link macie w opisie oraz w karcie.
Dokładnie, pierwsze misje już były rozgrywane u mnie na kanale, także serdecznie zapraszam.
Dokładnie, i jest oraz ze mną dzisiaj Fafik również. Cześć, Fafik.
Tak, witam bardzo serdecznie po raz kolejny.
I Fafik dzisiaj o godzinie 17 robi 24-godzinnego streama, na którym co godzinę będą do wygrania fajne nagrody oraz będzie na koniec kosa dla subskrybentów.
Tak, ta kosa.
Dokładnie, będzie kosa dla subskrybentów.
Ten dźwięk, który słyszeliście, to jest ten dźwięk.
Ta kosa, którą właśnie mam w ręku.
Pokaż kosę.
To był tylko test, to był tylko test.
Pokaż kosę.
To jest generalnie
Coś się zepsuło.
Pokaż kosę, pokaż kosę.
ruska mapa.
O, taka kosa dla subskrybentów kanału.
To jest generalnie ruska mapa, dlatego możecie się spodziewać dużo takich właśnie screamerów tutaj.
Taka kosa dla subskrybentów kanału.
Tak jest.
Suka bliet.
Także co, lecimy.
Lecimy.
Let's go.
W ogóle jeśli chodzi o mapę, to jest to taka mapa koop w stylu GTA, walki gangów, wiecie o co chodzi, wstawka była.
Ej, można te granaty...
O, granaty można.
Można brać, dobra, super.
Ale nie można tych kamizelek.
Okej.
Dobra, więc jest walka gangów, są
Dzięki, też.
Ej, tu jest w ogóle prezencik.
trzy gangi. Trzy gangi są?
Ej, te prezenty, co wcześniej go znaleźliśmy, trzeba je rozbijać. Ja go rozbiję.
Serio?
Serio?
Tak, to są te prezenty, które musimy znaleźć ich 10, żeby ten.
Aha, dobra.
Więc dobra, jak znajdziemy te prezenty, to rozbijamy.
To co, lecimy na dwór?
Tu był jeden.
Dobra.
Lecimy.
Ile jest gangów? Trzy gangi są, tak?
Tak.
Są trzy gangi, tak.
Są trzy gangi, różne kolory.
Ogólnie
My jesteśmy w gangu którym?
różowym. Jesteśmy w gangu różowym.
Różowym.
Gang
Różowy gang.
Taki fioletowy troszeczkę.
żółty jest neutralny, a gang zielony to jest gang, którego musimy, że tak to powiem, unikać. Są to nasi
Dokładnie.
Ale też będziemy mieć od nich misję, tak, żeby jakby to...
przeciwnicy. Tak, ponoć tak.
Dlaczego tu nie ma tych ziomków od misji? A, bo są dalej.
O, są.
<laughs> Nieważne, nieważne, pomyliło mi się coś.
Dobra, Elka.
Okej, więc tu mamy te misje, które już robiliśmy chyba stąd.
Robiliśmy tych dwóch, nie? Dobra, to L
Wszystkich chyba
Tak, tego pana nie
nie robi.
robiliśmy.
robiliśmy.
Dawaj, Matuss.
Tego nie robiliśmy?
Okej, biorę.
Running beer. Leo.
Ja, brother, my brother. Dobra, i musimy szukać jakichś podświetlonych obiektów.
Steal the beer. Okej. Tak, dokładnie.
Których...
Ja chyba mam dobry pomysł, nie?
Jaki?
Jaki?
A to zobaczycie.
Boję się.
Dobra, chodź, chodź dalej.
Dobra. Jezus!
Uważaj autobus, uważaj, no.
Autobus. Właśnie trzeba uważać, bo te autobusy potrafią rozjechać.
To autobus.
I to jest wtedy niefajne.
No.
Bo jak rozjadą, to jest źle.
Steal the beer, okej, ale to...
Gdzie jesteście, chłopaki?
Prosto szliśmy, tak? Tą główną ulicą.
Podjechać pod was?
Niby jak?
Normalnie.
Dawaj! Dawaj!
Taczką? Taczką jesteś, czy co?
Taczką? Dokładnie. Nie, no rower wziąłem.
Tylko nie dachuj, please.
No dobra. Rowerem.
Na rower we trójkę się chyba nie zmieścimy, stary.
Ta muzyka, ej, cio, cio, bo tu będzie przejeżdżał samochód. Uwaga. Jedzie, jedzie.
Ej, zajechałem drogę autobusowi.
Panowie, ja jestem na
Tu jedzie, jedzie, jedzie. Uwaga, dawaj. Dawaj, podjeżdżaj. Halo, na stopa biorę.
Gdzie wy jesteście?
No to wsiadaj.
Wsiadam.
O, idę.
O, siemka.
Witam bardzo serdecznie. Dobra muzyczka.
Trzymaj ręce na kierownicy, Damian.
Ło!
Ręce na kierownicy.
A, dobrze, właśnie, właśnie. Jak ja jeżdżę?
Jak wy Subaru. Jak wy Subaru macie.
Subaru impreza.
Uwaga, Fafik, podbijam pod ciebie.
Dobra, siadam.
Ej, autobus!
Jestem.
Autobus! Autobus!
Uciekaj! On na przystanek zjechał.
Dobra, dobra, lecimy.
Dobrze.
Ej, ale tu się nic nie podświetla.
Uuu. Damian, ty coś piłeś?
Dobra, szukamy, szukamy. Nie no, gdzie?
No właśnie widzę.
Jak ja po pikole teraz?
Na lewo, na lewo. Tam dalej nie pojedziesz chyba.
Lewo?
Gdzie ty jedziesz?
What?
No to niezły wjazd. Dobra, wkręcam.
Dobra, dawaj, cofaj.
Ej, ta muzyka jest za głośno trochę.
Ale muza konkret.
Lepsze niż ta na spawnie.
<laughs>
Ja w ogóle jak my tu się rozpędzamy, a nikt nie chce, prawda, się nie rusza. Mam w lewo jechać? W prawo?
W prawo, no.
Oj. Ale Subaru pierwsza klasa, nie?
Lewym pasem?
Matuss, jak chcesz, to możesz ściszyć, tam masz takie pokrętła.
Lewym pasem. Gdzie? Oj, wyskoczyłem przypadkowo.
Dawaj, ścisz, no tutaj. O.
Lol. Ej, dobra.
Jak ja na czołowe jechałem?
Ło! Ja wysiadam.
Czołowe zaliczyliśmy, gościu.
Ja wysiadam.
Ej, nie!
Ja z wami nie jeżdżę.
<laughs> Co to było?
Ej, dobra.
Jaka miazga.
Jak my przeżyliśmy, Mateusz?
Ej, ale tu nic się nie podświetla.
Ej, bez kitu, gdzie ta misja? No cienko to widzę za murem.
Ej, tu są prezenty pod choinką też. O, czwarty.
Ej, zaraz.
4 na 10 gifty.
O dwa były?
No, były dwa pod choinką.
Nie pamiętam, co było, nie pamiętam, co to było, ale coś fajnego.
Serio.
<laughs> Prezent.
A gdzie teraz mieliśmy iść?
Beer, coś tam. Steal the beer. Piwo ukraść.
Mieliśmy, no to pewnie supermarket albo nie wiem.
Właśnie! W supermarkecie było piwo, chodźcie.
No właśnie, ej.
Było? Serio? Ja nie widziałem.
Było, no przecież my kradliśmy te takie skrzynie całe.
A to wy kradliście, ja nie widziałem. Ja nie jestem złodziejem, tak?
Aha.
No. Proszę mnie, ale przepraszam, zapomniałem, że to takie GTA w CSGO.
Jak my z gangu wszyscy jesteśmy.
Właśnie.
No, to ja też złodziej, niech będzie.
To gang Albanii, to gang Albanii, otwieraj drzwi.
<laughs>
Co?
Ej, tu...
VIP, ale nam dawaj logo.
Co oni tu robią? Wcześniej ich nie było.
Właśnie, no.
Bo mamy misję, panowie.
O ja, zginąłem.
Ej, zabił mnie. O, Miłosz.
Ej, jeden gościu nas porobił. Miłosz.
Miłosz.
Ej, Miłosz, Miłosz.
Miłosz, Miłosz nam na plecki szedł.
Pozdrowienia dla Miłosza N. Ej, teraz się podświetliło, dobra, wszystko jasne. Dobra, to jest podświetlone, to teraz tu musimy... Ej, tu po
Ej, no
Dodamy kratę.
prawo był.
Miłosz tam kampi.
No Miłosz, <laughs> właśnie on cały czas był.
Nie wiesz. Kurde.
Ej, ja zabrałem tego. Kasy można kraść.
Mhm.
No wow. Można.
Dobra, i teraz... Ło.
Ej.
U mnie też to są kasy przecież.
Dobra, jeden też leży.
Ma tu na porę. A macie Miłosza załatwiliście?
Kolejny leży.
Dobra, tak, Miłosz leży. Wszyscy zginęli. Dobra, mamy te piwa.
A faktycznie to z piwo, ziom.
No, dobra.
O.
I...
Ej, czekaj, bo tu
Zebrane.
Dobra.
A jeszcze tam są dwa.
jeszcze jest, tu jeszcze jest. Biorę.
Możecie ogarnąć już piwko, nie? Ja tam sobie... O,
Biorę, dwie
Ta.
auto! Ej, do tego auta musicie zanieść, pamiętacie?
kraty wzięte. Dwie
Tam gdzie
Tak, tak.
kraty wzięte.
kokę.
Serio? I tyle.
To dawaj.
Dobra, także odkładamy.
Odnosimy.
A ja też mogłem w sumie odłożyć.
No, to każdy. Dobra, starczy, odłożyliśmy. Dobra.
Bierzemy misję od wrogiego gangu teraz. Dawajcie.
Dokładnie.
Dobra. AK, o! Jaka to jest misja?
Now is the time?
Bring the guns from Nikita basement flat. Okej.
Basement floor.
Co? A mi się...
Sprawdzamy na mapie, gdzie to było?
No możemy.
Basement floor?
Mhm. W sumie jak naciśniecie taba, to też macie tą mapę, nie?
Dobra, to szukamy, no.
Ale to strasznie małe.
No właśnie, no, tego nie widać za bardzo.
Tu jest cmentarz. Okay.
Ej, tu się podświetliło coś, dobra, widzę.
Gdzie?
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Przy naszym respie praktycznie. Mamy. Pod
Dawaj, Fafiko.
Idę, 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 bo musimy wpisać komendę, dobra.
naszym respem. Tędy chyba się da przejść, czy nie? To nie, tędy się nie da. No, to jest nasz resp chyba.
Gdzie ty jesteś, ej, bo ja nie widzę.
Czy nie no?
Ja nie widzę, żeby coś się poświetliło nawet.
No, bo jesteś za daleko chyba.
Dokładnie, nie? O, na dole, na dole, na dole.
A faktycznie, wow.
Dobra. U nas na spawnie jest. O, będziemy mieć akacze teraz chyba.
Możliwe, no.
Ty, mamy je chyba... A nie, czekaj, zanieść, ale mieliśmy tam kałachy? Nie.
I kurde, jak tam się przechodzi?
Chyba że musimy kupić teraz kałacha, ty, bo dostaliśmy kasę.
Ej, ale jak tam mamy przejść?
Nie mam pojęcia.
A, to nie jest w naszej bazie, panowie.
What the fuck? No.
No to nie jest nasze bazie.
To nie jest w naszej bazie.
Ja wychodzę chyba tędy.
Ja też.
Lol, tu się da przejść. <laughs>
Lecimy.
To jest w tym takim zielonym budynku. Znaczy zielonym, no.
No chyba. Ale
A nie tu?
Takie odcinek.
tam jak sprawdzałem w tym takim tym... Tutaj stąd jakby przejść.
To jest w ogóle safe jakiś czy coś.
Tu się nie da przejść stąd. Tu nic nie ma.
Ej, tu są drzwi.
Ale to są drzwi wyjściowe.
Dobra. Aha, tak.
A tutaj nic nie ma.
Ej, what? Ej, dobra, bo to pewnie jest po prostu pod ziemią coś tak dalej. Musimy gdzieś jakieś wejście do tego znaleźć.
No. Może tutaj w tym, tu.
Mhm. A to nie są czasem garaże od tych aut?
Chyba nie.
No nie wiem. Masz tu coś, Mati?
Tu są schody, mam.
Dobra, nice.
Okej.
Dobra, też lecę.
I tu jest kałach.
Bring the guns back to Vlad. Musimy im zanieść.
Ale tego... Ale ja nie mogę na przykład go wziąć. Ty już masz?
No nie, no, nikt nie wziął. Po prostu to jest, wiesz, kliknięte.
A dobra, okej. Jasne, czaję, jasne.
Dobra. I już się nam podświetlił tamten samochód znowu, Vlada.
To nie są kałachy.
Tak jest. Czaję, Jezu, aż się zgubiłem.
Dobra. I to czemu my w sumie dostarczamy broń do wrogiego gangu?
No bo
No ale potem będziemy mieli z tego korzyści.
robimy to dla siana. Sprzedaliśmy się po prostu, rozumiesz?
Nie, no my po prostu ten.
O!
Tak się wkupujemy w ich łaski i potem je wykorzystamy.
Dokładnie. No dobra, to bierzemy ten.
O.
Bierzemy tutaj L chociażby.
Dawaj.
Widzicie pakę na mapie?
Tak.
Tak, ona jest bardzo daleko gdzieś.
No to trzeba...
Sitting beer.
Ej, tam się
Znowu?
Tam jest takie...
coś podświetliło.
To musimy iść do tego statku mniej więcej.
Enjoy the beer. Ej, czy teraz w tej chwili musimy odbić to piwo, które im zanieśliśmy? Czy mi się wydaje?
Tak.
<laughs>
Tak.
Nie, naprawdę?
Ale to piwo.
Nie, bo to nie jest samochód.
Nie, myślę, to znowu jest coś z piwem.
Mi się wydaje, że to jest znowu ten Lidl.
Lil?
Nie, myślisz?
No.
Chyba to, ale tak jest potwierdzone chyba, że Lil.
Chyba, że... A nie, to jest co innego.
A pamiętacie statek? Pamiętacie, gdzie był statek?
Uwaga, uwaga, bo tu może coś być.
Jak coś, to tam te South Garage to są obok tego.
Tu jest sauna.
To nieźle. A można przeskanować? Czysto jest tu.
No. <laughs> Dzieciaki, otwierać.
Łazienka jest zamknięta.
Papi. Chodź, daj śrubokręt.
Łazienka jest zamknięta. Daj śrubokręt. Uuu.
No to niezła sauna jest.
To nie jest zamknięta, co się dzieje.
I co teraz?
No bierzcie, bierzcie to.
No nie da się.
Nie da się, ej. To tylko puszczę.
To może musi para opuścić.
Jak mogliśmy jakieś piwo wziąć, halo.
No ale tam było piwo. Tutaj jest.
O, właśnie jest.
A co z tym?
Czemu nie możemy go zabrać?
Może granatem to trzeba wysadzić. Ej, teraz
O.
O, już.
piwo.
O.
I teraz chodź po piwo. O, wziąłem.
Ach, blid.
Drugi tier odblokowany. To chodźcie.
A mi się nic nie wyświetla, że drugi tir odblokowany czy coś.
Mi też nie właśnie.
Ej, to chodźcie ten, odblokujemy teraz tego. Odblokujemy sobie, znaczy kupimy sobie jakiegoś kałaszka czy coś.
Dawajcie, klikamy, bo to i tak nie ma sensu, znaczenia, co kupimy.
A no dobra.
Dobra, jest. Nightclub.
Podświetliło wam się coś?
O,
O,
Night Club.
tego jeszcze nie było.
tam jest
Nightclub.
Night Club brzmi, jakby to było serio, nie wiem, w sensie
podświetlenie, tam jest podświetlenie.
No GTA, halo.
będzie tam sporo ludzi, coś czuję. Do bicia. Tylko ja mam tylko Glocka i Bizona, trzeba byłoby coś kupić.
Też mam bizona. Ja nie mam nawet Kevlara.
Właśnie mamy 7 kafli. Mi się wydaje, że możemy tak właśnie kupować sobie.
Właśnie ja mam 4000. Ej, co jest? A to jakiś Rusek imprezuje.
Patrzcie.
Paki.
Ohoho.
To jest.
Ho, ho, ho.
Uuu.
Мы друг другу ритмы дыхания. Мы в одну слились,
Ej, też.
Jak na afterze po meetupie.
A.
Ej, nie rzucaj, bo muzykę przycisza, nie rzucaj fleszy.
Co robisz?
Tańczę. Ale kozak, dobra. Już potańczone.
Nóżką poruszane.
Ta. Tam się coś świeci dalej.
Ja poszedłem na górę.
A, bo to na górze się coś świeci. <laughs>
Będzie impreza, coś czuję.
Ło, co wy tam się bawicie?
Brawo.
Ale aimowo tutaj się pokazałem. Biorę to.
Nieźle.
No, for fuck's sake. This is a double. Przez okno, panowie.
Jesteś tego pewny? A, bo tu ma auto.
Yeah.
No to lecimy teraz do tego naszego gangu i zrobimy coś od nas też misji trochę. Bo jak na razie to służyliśmy innym, hech.
Różowi!
Potańczone trochę.
Różowy gang.
Dobra, piszemy.
Dobra, biorę tą misję, co?
Dawaj.
Jak się nazywa ten gościu na N?
Na N? Nikita.
No nie, właśnie, Nikita.
Carjack.
Kerjack.
Finding the car in South Garage. O, mamy coś.
Carjack.
A dobra, ej, dobra, to statek, statek. Są w garaże, są przy statku.
Ta?
Ale właśnie, aha, są przy statku.
Mhm. Tak.
Dobra.
Okej.
Idziemy do statek, bo widzicie, tam jest taki mały napis South Garage, też lekko widać.
Okej.
O dobra, tu są South Garaże, nie?
No tylko, że tu nic się nie podświetla. A zawsze się podświetlały.
A właśnie, ja kałaszka sobie kupiłem, to zawsze.
Ej, chodźcie tutaj, patrzcie.
A ja nowe kupiłem.
Co tam?
Czemu mi nowe dało?
Co tam masz? Masz tam coś?
Ja mam tu boty.
Ej, czemu mi nowe dało i cały hajs zabrało?
Weź otwieraj to może.
Nie da się. Aha. Ło ja. Dobra. To wszystko jasne. Teraz musimy to odbić chyba, co?
Za dużych tu jest, no.
Uuu.
Ej, rzucam w nich. O, ale wykminiłem.
Ej, właśnie, no.
No to znowu taktyczna Akademia Damiana.
<laughs>
Ej, dwóch jeszcze zostało. Dałem ej.
Leży jeden.
Nice. Bot skill.
Drugi też.
Nice.
Ej, chodźmy w jednej tam.
Co? Tu nic nie ma na razie.
Czemu to się nie chce rozbić teraz?
Tam się rozbiło.
Dobra, ty rozbiłeś. No dawaj.
Ale tam nic nie ma.
Aha, tam było.
Chcę ci powiedzieć, że to był totalny fake?
No, tu nic nie ma.
Ej, jak to można było tędy wejść górą?
Jak górą?
No już spadłem, no nie.
No Fafik po dachach biega, parkour, parkier.
Parkier.
Ej, Fafik, ale ty wcześniej to otworzyłeś to.
Co?
No to.
Ej, ale tu mamy auto przecież. No zobaczcie.
Które?
Właśnie, ale dopiero teraz się podświetliło.
O, no właśnie, no. No.
No to było pewne, że to było różowe, bo mieliśmy iść po auto naszego ziomala. To przyszliśmy.
No dobra, ale nie świeciło się w ogóle.
No i super.
No i co? Ale ja kliknąłem, bo było nasze i tyle.
Dobra, Nikita, coś tam, coś tam. Don't worry.
Jak my najlepszy
Come
Don't worry.
gang jesteśmy.
and get the car later, don't worry about it.
Bez kitu.
No bo trochę zniszczone było, ale dobra. Niech się tym nie przejmuje. Będzie dobrze.
Dobra, moi drodzy, tak więc słuchajcie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zrobiliśmy kilka misji. Jeśli odcinek się Wam spodobał i chcecie zobaczyć całą tą mapkę, jak ona wygląda, dajcie łapkę w górę. Jeśli będzie ich całkiem sporo, to coś z Damianem i Fafikiem razem pokminimy i coś takiego zrobimy. Wbijajcie również do streama na Fafika, bo dzieje się, dzieje się, słuchajcie, warto, zapraszam.
Dzieje się, dzieje. Ale się dzieje.
Dzieje się, dzieje. Tak się dzieje.
24 godziny.
Tak, no i wbijacie oczywiście do Damiana na film, tam również robiliśmy kilka misji, których tutaj nie było, więc również zapraszam, jeśli Wam się mapka spodobała i chcecie zobaczyć ich więcej, subskrybujcie kanał Damiana, Fafika też możecie subskrybować na Twitchu, no ale to już od Was zależy, tak więc to na tyle, dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i cześć.
Siemka.
Elko.